Czcigodny księże arcybiskupie, drodzy kapłani, siostry zakonne, bracia, siostry w Chrystusie Panu. Chcemy w czasie nowenny w tym roku razem z Maryją uczyć się nadziei, bo jest to rok nadziei, jest to rok jubileuszowy, rok nadziei. Chcemy razem z nią, bo wierzymy w wiele prawd, ale między innymi w tę, którą wyraziła Konopnicka słowami włożonymi w usta Maryi. Nigdym ja Ciebie ludu nie rzuciła, nigdym Ci mego nie odjęła lica, jam po dawnemu moc Twoja i siła Boga Rodzica. I wczoraj powiedzieliśmy sobie trochę o sytuacjach beznadziejnych, o rozpoznawaniu tych sytuacji, jak również o, o nadziei dziedzicznej, odziedziczonej po rodzicach, po przodkach. Dzisiaj również chciałbym dotknąć dwóch spraw, dwóch źródeł, dwóch przestrzeni nadziei. Pierwsza to jest nadzieja na wybranie. Tak po ludzku sądząc, to jest absolutnie niewiarygodne, dlaczego Maryja została wybrana, dlaczego ona. Przecież ta dziewczynka nie miała wielu lat. Przecież ta dziewczynka nie pochodziła z Jerozolimy albo chociażby z jakiegoś większego miasta, choćby i z Betlejem. Nazaret w ogóle nie jest wspomniany w Starym Testamencie. Mamy ich dobrych kilkaset miejscowości, jeśli nie więcej, wymienionych w przeróżnych księgach, zwłaszcza w Księdze Jozuego, ale nigdzie nie ma mowy o Nazarecie. A przecież badania archeologiczne mówią, że Nazaret już był, że tam ludzie mieszkali. Nie dość, że to mieścina była mała, to jeszcze w Galilei, słynnej Galilei pogan, w której ludzie byli traktowani troszkę gorzej, troszkę z przymrużeniem oka. I z takiej mieściny, z takiej miejscowości Bóg wybiera Maryję. Znowu nie jest córką kogoś najważniejszego w mieście, kogoś najważniejszego we wsi. Przecież nie mógł Bóg wybrać córkę arcykapłana, nie mógł Bóg wybrać córkę króla albo księcia. Łatwiej byłoby się wychowywać Jezusowi, łatwiej byłoby też głosić Ewangelię. Tak po, po ludzku sądząc, Bóg mógł wybrać kogo innego. Mógł wybrać w innych warunkach albo w innej miejscowości. Ale to, że On boskim okiem dostrzegł w Nazarecie serce niepokalane Maryi, że ją wybrał, to jest, to jest dla nas cud, ale też przypomnienie tej podstawowej prawdy, która przewija się przez Pismo Święte ciągle, że Bóg wybiera to, co ludzie nieraz by odrzucili. Że Bóg wybiera, tak jak Izrael został wybrany, nie Egipt czy Persja, ale wybiera to, co małe, To, co po ludzku można powiedzieć nieznaczące, tak samo Betlejem będzie nazwane jednym z najmniejszych miast Judy. Święty Paweł potem w liście do Koryntian powie, że Bóg wybiera to, co głupie w oczach świata, że Bóg wybiera to, co niemocne, że Bóg wybiera to, co słabe. Niepojęta jest ta prawda o wybraniu Pana Boga. Ale jeżeli Maryja zostaje wybrana przez Pana Boga, to patrząc na jej los i na jej życie, człowiek sobie myśli, to jest niemożliwe, żeby Bóg o mnie zapomniał, skoro o niej pamięta. To jest niemożliwe, żebym ja powiedział, jestem z kiepskiej miejscowości, albo gdybym miał lepszych rodziców, albo może lepsze wykształcenie, albo lepsze układy, to by w życiu było lepiej. Nie, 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 to nie jest tak. Włosy na głowie są wszystkie policzone, wszystkich dzieci, wszystkich ludzi, nawet najbardziej zapomnianych przez ludzi. I jesteś wybrany. Maria przypomina człowieku, jesteś wybrany. Bardzo często zazdrościmy innym, którzy może są bardziej wybrani, albo wpadamy w pychę, że my jesteśmy bardziej wybrani. To wszystko są tylko symptomy duszy, która, która mówi, jeszcze nie rozumiesz. Jeszcze nie rozumiesz tej podstawowej prawdy, że jesteś dzieckiem Boga, Bóg cię kocha. I nie myśl, że twoja sytuacja rodzinna, że twoje pochodzenie, że grzechy twoje, czy, czy może twoich przodków tak determinują ciebie, że Bóg cię odrzucił albo o tobie zapomniał. Bóg o tobie nie zapomniał. Może nie mamy takich problemów, czy może nie mamy takiego poczucia beznadziei, ale są tacy ludzie, którzy czują się beznadziejni, bo myślą, że nikt na nich nie patrzy, że nikt ich nie wybiera. Świetny jest ten fragment w Ewangelii Marka w piątym rozdziale, jeden z moich ulubionych chyba, kiedy Jezus z uczniami przeprawia się na drugą stronę Jeziora Galilejskiego i uzdrawia człowieka opętanego. Człowiek był tak ciężki przypadek, że kamieniami się tłukł, w grobowcach mieszkał, wiązali go łańcuchami, ale łańcuchy rozrywał. I wszyscy wiemy, że go Pan Jezus uzdrowił, ale uzdrowił go w bardzo dziwny sposób, to znaczy pozwolił, żeby te złe duchy wyszły z niego i weszły w świnie. I opowiada ewangelista Marek, że trzoda około dwóch tysięcy świń, jak została opętanych, ruszyła pędem po urwistym zboczu i wszystkie się potopiły. Bardzo nie lubiłem tej Ewangelii w liceum. Pochodzę z wioski, jak mówił, jak mówił ojciec Marcin na początku, myśmy hodowali świnie, zabijali. I tak sobie myślałem, Boże, ja lubię tak swojską kiełbasę, ile to byłoby kiełbas? Dwa tysiące świń, nie? Potem zacząłem liczyć, ile kosztuje świnia w mieście, w Nowym Targu na jarmarku kosztowała pięćset złotych. pięćset złotych dwa razy dwa tysiące to jest milion złotych polskich. Czemu Jezus zrobił taką szkodę? Tyle razy uzdrawiał, ale nigdy nie zrobił szkody. Czemu nie mógł zrobić jakoś inaczej, uzdrowić tego człowieka w inny sposób?
Dopiero potem przyszło zrozumienie, że Jezus pokazuje, że ten człowiek, który jest opętany, ten człowiek, który jest wyrzutkiem społeczeństwa, ten człowiek, który po ludzku jest nikim, śmieciem, nie wiem, jakbyśmy go dzisiaj nazwali, ten człowiek dla Boga jest tak ważny, że on zapłaci milion złotych, żeby on wyzdrowiał. Tak jak każdy ojciec czy matka zapłacą ostatnie pieniądze, żeby człowiek był zdrowy, bo kochają swoje dziecko. Jesteś drogi w oczach Bożych. Jesteś drogi. Nabrałeś wartości, Bóg cię miłuje. Tak Bóg umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, miał życie wieczne. Święty Piotr powie jeszcze mocniej, że Bóg nas wykupił nie czymś przemijającym srebrem lub złotem, ale drogocenną krwią swojego Syna. Jeśli ktoś za ciebie wiele zapłacił, to znaczy, że jesteś bardzo cenny. Gdyby dzisiaj najgorszego z nas, kogoś, kto się najgorzej czuje, Bóg postawił przed wałami Jasnej Góry i powiedział: ludzie kochani, żeby ten człowiek poszedł do nieba, trzeba zburzyć Jasną Górę. To myślę, że nie ma wątpliwości, że dla Boga ta Jasna Góra choć piękna, te wały choć przecudowne, to one nie są taką wartością jak to dziecko, które czuje się kompletnie bezwartościowe. No powiedzcie mi, bracia i siostry, powiedzcie mi w imię Chrystusa ukrzyżowanego, powiedzcie mi z ręką na sercu, gdzie są starożytne bazyliki Kapadocji, gdzie są świątynie Syrii, gdzie są kościoły Ziemi Świętej. Po wszystkich zostały gruzy, a ludzie, którzy przed nimi żebrali albo w środku się modlili, dzisiaj cieszą się pewno życiem wiecznym w niebie, bo są dziećmi samego Boga. Jesteś wybrany, jesteś wartością. I daj sobie wmówić to, co ci mówi świat, że to zależy od zdrowia, od pieniędzy, że to zależy od stanowiska. Jesteś wybrany, bo jesteś dzieckiem Boga. Jak pięknie powiedział Izajasz w pięćdziesiątym czwartym rozdziale, w dziesiątym wersecie, góry mogą ustąpić i pagórki się zachwiać, ale miłość moja nie odstąpi od ciebie. Od pięćdziesięciu lat oglądam Tatry z mojego rodzinnego domu. Oglądam tobie Tatry i sobie myślę, one się nigdy nie ruszyły. Przez te pięćdziesiąt lat prawie wszystko się zmieniło na świecie, a one są takie same. A Pan Bóg mówi: Wojtek, Tatry to są bardzo niestabilne. Tatry się mogą ruszyć, Tatry się mogą zachwiać, ale moja miłość do ciebie jest jeszcze bardziej stabilna. To nie jest kwestia emocji. Jeśli teraz nie widzę Tatr, czy ja wierzę, że one dalej istnieją? Wierzę. Jeśli jestem w domu i nie widzę Tatr, bo jest ciemno, to ja dalej wierzę, że one są. Jeśli jest dzień, ale, ale jest kiepska pogoda i ich nie widzę, to ja dalej wierzę, że one są. Jeśli jest piękna pogoda i ich nie widzę, bo sobie zamknąłem oczy, to ja dalej wierzę, że są.
Jeśli jest piękna pogoda, mam otwarte oczy, ale ktoś mi stanął przed Tatrami, to ja dalej wierzę, że one są. Bo to nie zależy od mojej, czy ja je widzę. Nie zależy od mojego przekonania. Nie zależy nawet od moich oczu, emocji. One po prostu są. Przecież wy nawet wierzycie, że Mount Everest istnieje, chociaż nikt z was nie widział. I nawet najmniejsze dziecko na Podhalu, w Polsce, gdziekolwiek na świecie wie, że góry są. A Pan Bóg mówi, one są bardzo, bardzo niestabilne. Góry mogą stąpić i pagórki się zachwiać, ale miłość moja do ciebie nie odstąpi na wieki. I to jest, wydaje się po ludzku, pozorna prawda o wybraniu. Ale pierwsza prawda, której się uczymy właśnie od Maryi już przy zwiastowaniu. Żeby zrozumieć, że z jakiejkolwiek jesteś miejscowości, z jakiegokolwiek jesteś kraju, z jakiejkolwiek jesteś rodziny, gdzie po ludzku sądząc może tobie się wydaje, że nie jest, jesteś nikim, to nie daj sobie tego wmówić, bo jesteś tak samo kochanym dzieckiem Boga. Tak samo kochanym dzieckiem Boga, o czym Jezus powie bardzo mocno potem, kto słucha Słowa Bożego i je wypełnia, ten jest bratem, siostrą i matką. Drugi rodzaj nadziei, który chcemy się dzisiaj nauczyć od Maryi, to jest nadzieja na moc Słowa Bożego. No bo mamy trochę problem z tym Słowem Bożym. Z jednej strony nam się wydaje, że przecież Ewangelia to jest tak dawno temu, że może to nieprawda, albo przestaje działać, jak mówi prorok Habakuk, jak długo, Panie, prawo Twoje straciło moc swoją. Albo mamy problem z tym, jak odczytać, czy to jest prawdziwe Słowo Boże. Bo jeden ksiądz mówi tak, drugi mówi tak. Jeden ma takie objawienia prywatne, drugi ma inne objawienia prywatne. I patrząc na Maryję, która jest matką Słowa, możemy się uczyć tego, nie, to działa. To naprawdę działa. Słowo Boże może stać się ciałem. Słowo Boże może bardzo wiele, ale jest, jest, można powiedzieć, kilka takich warunków. Po pierwsze, trzeba o to Słowo Boże pytać. Pierwsze zdanie w Ewangelii, które Maryja wypowiedziała, po grecku brzmi pos, czyli jak, jak, jak się to stanie. Kiedy anioł Gabriel objawia się Maryi, ona mówi, jak się to stanie? Jak się to stanie, skoro nie znam męża? Nie boi się pytać, nie boi się szukać prawdy, bo żeby słowo rozumieć, żeby słowo przyjąć, żeby na słowo odpowiedzieć, trzeba się nie bać pytać. Ile mamy takich momentów w Piśmie Świętym, kiedy prorok zadaje pytanie, właśnie, jak długo, Panie? Kiedy Jeremiasz powie, że on nie rozumie tego słowa, dlaczego ma je głosić? Kiedy Hiob powie, że on nie wie, o co w tym wszystkim chodzi, wolałby nawet umrzeć. Kiedy psalmista będzie się żalił, Panie, dlaczego nie wyruszasz z naszymi wojskami? Trzeba pytać. Trzeba pytać, trzeba szukać tej woli Bożej, jaką Bóg ma wolę Bożą względem nas. Trzeba pytać razem z Maryją, nie bać się po prostu. Nie powiedziała Maryja, dobrze, w porządku, nie rozumiem, co to być matką Syna Bożego, ale, ale po prostu to zrobię. Pytać to znaczy szukać.
Oczywiście ktoś z was powie, proszę księdza, ale Zachariasz jak się zapytał, jak się Zachariasz zapytał, to stracił głos na dziewięć miesięcy. To może nie zawsze warto pytać. Nie wiem, czemu tak było, ale bardzo mi się podoba już starożytne wytłumaczenie tradycyjne, że Zachariasz był starym kapłanem, to już powinien dużo wiedzieć, a Maria była młodą dziewczynką. Że jednak jak przeżyłeś całe życie, to już powinien być troszeczkę mądrzejszy, nie? To nie znaczy, że nie możesz pytać, ale pewne rzeczy powinieneś już wiedzieć. Pytać po pierwsze. Po drugie, trzeba być otwartym na niekonwencjonalne sposoby, bo Pan Bóg przez wszystko może przemawiać. Nie tylko przez oślicę Balaama. Przez wszystko może Pan Bóg przemawiać. I wiemy, że przemawia w Kościele, wiemy, że przemawia przez Pismo Święte, wiemy, że przez przemawia drugiego człowieka, wiemy, że na różne sposoby przemawiał Bóg niegdyś do ojców przez proroków. Ale trzeba być otwartym na to, że Bóg naprawdę może powiedzieć tak, jakby człowiek po prostu nie wiedział, jak do niego powie. Nie, nie powiedziała Maria, ja nie wierzę w prywatne objawienia. Ja nie wierzę prywatnym objawieniom. Nie powiedziała Maria, ja nie wierzę snom. Żaden anioł się nie przyśnił mojemu mężowi Józefowi. Bóg przecież może mówić nawet przez sny. Z dziesięć lat temu prowadzę misję w diecezji drohiczyńskiej. Znajoma gospodyni mówi, proszę księdza, muszę coś księdzu powiedzieć. Jak miałem dwadzieścia pięć lat, to poszłam na Jasną Górę na pielgrzymkę w intencji męża. No chciałam wyjść za mąż, tylko był problem, no za kogo, nie? To znaczy było dwóch takich gości. Jeden mi się bardzo podobał, ale traktował mnie jako koleżankę. Na drugiemu ja się podobałam, ale za bardzo ja go nie lubiłam. No i też nie wiedziałam, że może jest jeszcze jakieś inne wyjście, więc mówię, idę na pielgrzymkę, nie będę narzekać, będę się modlić, to jest poważna sprawa, warto iść na nogach na Jasną Górę w intencji swojego męża. No i mówi, idzie tak, dzień, drugi, trzeci, te bąble się porobiły, ciężko się idzie. I w ostatnią noc, mówi, przed samą Jasną Górą, w czasie ostatniego noclegu, przyśniła się jej Matka Boska. Taka sama jak na obrazie tutaj Matki Bożej Częstochowskiej. I mówi do niej tak: Zosiu, nie gniewaj się, ale w tej sprawie ci nie pomogę. Mówi, wstałam rano taka rozryczana, mówi, nie mogła mi się przyśnić pierwszej nocy. No czemu ja po prostu szłam tą całą drogę? Byłam tak zła na Matkę Bożą, że już naprawdę nawet nie miałem ochoty podejść do, do, do kaplicy. No ale jak już tyle doszłam, no to dojdę. I przed samym wejściem do kaplicy obrazu Matki Boskiej Jasnogórskiej patrzę, a tu niespodzianka. Ten chłopak, który się tak bardzo do mnie zalecał, a którego nie za bardzo ja tak uważałam, po prostu zrobił mi niespodziankę i przyjechał. No i wtedy sobie to tak odczytałam, że Matka Boża mi powiedziała, wiesz co, tamtego ci nie załatwię, ale bierz co masz.
Przeróżny sposób Pan Bóg do nas działa. Naprawdę w przeróżny sposób. I nie chodzi o to, żebyśmy teraz wszyscy myśleli, że te nas, nasze sny są ważne. Ale żebyśmy byli tacy troszeczkę uważniejsi na to, przez co Bóg może do nas mówić. Nie zapomnę, Rzym, metro, jakaś biedaczka prosi mnie po prostu o pieniądze, nigdy nie dyskutuję. Za... No i prosi mnie o te pieniądze, a ja zamiast po prostu albo nie dać, albo się zamknąć, mówię do niej, no proszę się nie gniewać, ale, ale, ale ja pani nie wierzę. A ona mówi do mnie tak, padre, proszę księdza, jak ktoś w Boga nie wierzy, to trudno, żeby człowiekowi uwierzył. Bóg do nas może mówić naprawdę na przeróżne sposoby. Trzecia sprawa, Maria rozważa słowo. Czyli jeżeli wiesz, że to słowo jest do ciebie, to musisz myśleć, zastanowić się. Załóżmy, czy ta kobieta jest tylko jakąś wariatką albo czy manipulantką, ale czy Bóg naprawdę nie chce przez nią coś do ciebie po prostu powiedzieć. I kiedy Maria zachowywała wszystkie te sprawy w swoim sercu, to ona myślała o nim, zastanawiała się. Tekst grecki pięknie używa dwóch czasowników symballo, czyli jakby razem wrzucam, staram się to w swoim sercu trzymać, i syntereo, czyli strzegę, strzegę, staram się strzec tego słowa, staram się pilnować, żeby je nie ukradli. Medytuję nad tym słowem, bo my bardzo często skrolujemy Boże Słowo, my bardzo często jakby przeskakujemy ze słowa na słowa, my bardzo często mamy taką duchowość wiadra, że Pan Bóg do ciebie mówi, a ty jesteś jak wiadro odwrócone dnem do góry i On mówi i mówi, ale nic do ciebie nie dociera. Wracasz z kościoła, wracasz z Pisma Świętego, wracasz po prostu z brewiarza i nic po prostu nie zostało. Trzeba zacząć myśleć o Bożym Słowie. Trzeba znaleźć sobie swój sposób na rozmyślanie, może słuchać medytacji, może pisać, może śpiewać, cokolwiek, ale żebyśmy o tym myśleli, bo my potrafimy myśleć. Myślimy o polityce, myślimy o sporcie, myślimy o zakupach, myślimy po prostu o, o dzieciach, myślimy o starcach, myślimy o pogodzie. My naprawdę myślimy o wielu rzeczach, żebyśmy zaczęli myśleć o Bożym Słowie, myśleć o tym Bożym Słowie. Po co? Po to, żeby je wprowadzić w życie. Żeby wprowadzić w życie. Bo to Słowo stało się ciałem i Maryja jest tą, która mówi, musisz powiedzieć, niech mi się stanie według Twego słowa. Bo odejdziesz zasmucony, jak ten, jak ten młodzieniec z Ewangelii. Musisz powiedzieć, czy powiedz, niech mi się stanie według Twego słowa, a wtedy zbudujesz dom na skale. Bo wielu z nas buduje dom na piasku, słucha Słowa Bożego, ale je nie wypełnia. I kiedy spadnie deszcz, wezbrają potoki, uderzą w ten dom, to on runie, bo nie na skale jest utwierdzony. Bo nie na skale jest utwierdzony. Chodzi o to, że ktoś, kto wprowadza Słowo Boże w życie, To ten buduje na skalę. Nie wystarczy iść do lekarza, nie wystarczy kupić lekarstwa. Żeby być zdrowym nie wystarczy. I to jest trudne, nie da się wszystkiego wprowadzić naraz. Ale jeżeli Maria jest dla nas tą, która nas uczy nadziei, to mówi, nie trać nadziei, wprowadź, spróbuj. Spróbuj chociaż jedno małe, takie czy inne słowo. Może dzisiaj spróbuj wprowadzić słowo o tym, że jesteś wybrany, przestań po prostu narzekać, nie? Albo wprowadzić słowo o tym, żebym zaczął myśleć o tym Bożym Słowie, bo myślę o stu tysięcy rzeczach, ale nie o nim. Może jakieś inne rzeczy, może trzeba coś sprzedać i rozdać komuś, bo to cię po prostu męczy, od tego się odciąć, komuś powiedzieć nie, ale to słowo wprowadzić w życie. Bo tylko wtedy ziarno ma sens, kiedy ono jest wrzucone w glebę. Tylko wtedy przyniesie owoc, kiedy ono zostanie powierzone Matce Ziemi. Tylko wtedy, kiedy Słowo Boże zostanie przyjęte przez nas, przez glebę naszej duszy, kiedy powiemy Bogu tak, jak Maryja, tak wtedy ono zacznie wydawać. Maryja mówi, zacznie wydawać owoc. Jeszcze jedna myśl na koniec z tym słowem. Nigdzie w Ewangelii, naprawdę, nawet w apokryfach, nawet w manuskryptach po prostu najbardziej rzadkich, nigdzie w Ewangelii nie ma mowy o tym, że Maryja to słowo używa przeciwko Bogu albo przeciwko Kościołowi. Ona nigdy nie stawia się przeciwko Kościołowi, ani przeciwko swojemu synowi. Może nie rozumieć, synu, czemuś nam to uczynił. Może wejść w nim dialog, jak w Kanie po prostu galilejskiej, ale nigdy Maryja nie będzie przeciwko synowi, bo syn jest Bożym Słowem. Ktoś, kto właściwie słucha Słowa Bożego i je wypełnia, nigdy nie będzie przeciwko Chrystusowi. I ktoś, kto właściwie słucha Słowa Bożego i wypełnia, nigdy nie będzie przeciwko Kościołowi, bo przecież Kościół jest oblubienicą Bożego Słowa. A mogła powiedzieć, a mogła powiedzieć Piotrowi, ty się nie odzywaj, bo ja stałam pod krzyżem. Mogła powiedzieć po prostu innym uczniom, co wyście zrobili, ja tutaj jestem matką. Mogła chcieć rządzić po prostu w pierwotnym Kościele, a ona pokornie prosi o Ducha Świętego razem z innymi, bo ona nigdy, nigdy nie będzie przeciwko Kościołowi, bo przecież jest matką Kościoła, a żadna matka nie będzie przeciwko własnemu dziecku. Prosimy Cię, Maryjo, prosimy Cię, byś dzisiaj dała nam troszeczkę nadziei na to, że jesteśmy wybrani, że nie jesteśmy zapomniani. I trochę nadziei na to, że, że Słowo Boże ma jeszcze moc, tylko może jakoś właściwie trzeba je wysłuchać i wprowadzić w życie. Amen.